No poczekaj, nie ruszaj jeszcze, ja muszę zapiąć pasa sobie. Jeszcze nie szalej, bo kamera opadnie.
Wiesz, że się spieszę.
Gdzie ty się tak śpieszysz? Gdzie?
Muszę grochy podlać.
Grochy podlać musisz, tak, chyba z grochów musisz polać, a nie grochy podlać.
A co będziemy potem latem przepłacali za te warzywa? No to przecież...
Tak, a za buty przepłaciłeś za 30 zł. Uważaj, bo kamera opadnie zaraz. Za 30 zł buty na targu po 20 są. Co ty myślisz, że lepsze kupiłeś?
A jakże, przecież widziałaś, jakie doskonałe wykończenie.
Ja otworzę okno, bo zapalę, dobrze? Ostrożnie tu jedź, żebyś nie puknął nikogo, żaden wózek z Carrefoura, ani nic.
Czekaj, jakaś jejmość idzie. Jakaś kobitka idzie, popatrz.
Jakie wykończenie, ty myślisz, że to lepsze jest? To wszystko jest od tych biednych Chińczyków. Tam, co robią? Katar mam, popatrz, no. Jakieś kurze tam latają w tej galerii.
Popatrz, po dachu jedziemy, nie?
No po dachu, po dachu, miasto widać tam.
Popatrz, po dachu jedziemy. Popatrz, jak można zahaczyć o tą...
To uważaj, nie zahacz, żebyśmy nie spadli tam na dół. Zapalę. Bo trochę się podenerwowałam. Uważam, że za dużo, za dużo zapłaciłeś. Na targu masz dokładnie to samo, tylko że taniej. 10 zł taniej, nie 30, tylko 20, byś zapłacił 15. No tą kartkę wsadź tam z boku.
Czekaj, bo nie wiem, którą stroną, no.
No jak nie wiesz, którą stroną?
Szeroka droga, coś pisze, szeroka droga.
Ty myślisz, że w tym Deichmanie to ty dostaniesz jakieś lepsze. Wszystko jest z tego samego tam, od tych biednych Chińczyków. Ja już tłumaczyłam ci raz, jak to jest. Ja oglądałam programy na ten temat, ja wszystko wiem. Oni tam nie mają jak jeść, nie mają za co. Pracują za grosze całymi dobami, całymi dobami oni pracują. Na święta to nie mogą nawet dostać się do pociągu do domu, żeby dojechać. Teraz na przykład jak na Wielkanoc chcą pojechać, to niektórzy tydzień przed już muszą na dworcu siedzieć i czekać, żeby miejsce znaleźć, żeby Wielkanoc z rodziną spędzić.
Co ty tam opowiadasz? Oni tam mają szybkie pociągi, przecież w sekundę można dojechać.
Tak! A tam szybkie pociągi.
Co ty pandzolisz, jakie tam...
To dla tych bogatych tylko są szybkie pociągi, a nie dla tych biednych. Ta większość to biedna jest.
Jak?
Pracują, wszystko robią tutaj na tą Europejską Unię, co za grosze wszystko sprzedają. Wszystko za grosze. A tu taki jeden z drugim, taki właściciel tego Deichmana, czy jakiegoś tego H i tego M, czy C i A, to oni sobie nabijają kabury pieniędzmi. Sprzedają to 100 razy drożej. A płacą tam 50 groszy, z czego taki Chińczyk dostanie 5 groszy, a tu sprzedają za, nie wiem, 50 zł na przykład. Głupią jedną podkoszulkę. Albo buta. A potem co? 10 razy pójdziesz w bucie i ci się odklei podeszwa i tak.
Albo wypierzesz 3 razy pod koszulkę i się rozlezie.
Oj, Miecka, Miecka.
Taką to wszystko ma wartość.
Za dużo tych bzdur oglądasz.
I tylko się wykorzystuje tych biednych Chińczyków malutkich, skośnych, żółtych, wiesz. Pewnie, ja to nawet nie mam pewności co do koloru ich tej skóry, wiesz. Ja nie wiem, czy oni mają takie od urodzenia faktycznie, czy to jest po prostu z tego głodu, że od wątroby im idzie ten pigment na ciało i się robią z głodu zarzuceni. Ja nie mam pewności, czy to tak nie jest, wiesz? Ta Europa to jest straszna. I wszyscy tylko jeżdżą i konsumują i tutaj, żeby drożej kupić, drożej. A tamte biedne Chińczyki, co to robią, to nie mają nic z tego. Nawet głupiego pociągu, żeby na święta pojechać, na kurczaczki sobie porobić i pisanki.
Popatrz, Miecka, tam człono, widziałaś?
Co?
Widać członolinowiec ten.
Ty byś tylko o członach.
Ten wieżowiec taki na tym członku stoi.
Nic nie widzę, że sam stoisz na członku. Nie, ty nie stoisz na członku.
To kiedyś była taka, wiesz, ewenement.
Ty to kiedyś stałeś na członku, to też był ewenement. Teraz to już nic, wiesz.
Zielone mamy.
Teraz ewenement to jest jak ty przestajesz kłapać i kłapać. To wtedy to jest ewenement teraz. A tak to nic. I znowu tym tunelem, wiesz, że nie lubię jeździć tym tunelem. Jak coś nas puknie i będzie pożar, to w ogóle nie ma nawet gdzie uciec tutaj. Żadnej drogi do ewakuacji, nic nie ma.
A drzwi są.
Jakie drzwi są?
Tam na dole.
Na pewno zamknięte wszystko, przecież u nas w Polsce wszystkie drzwi pozamykane, te co ważne. Co ty sobie myślisz? Drzwi na dole, już byś tam wszedł w te drzwi. Już to widzę.
Znowu czerwone mamy, cholera. Czekaj, zmienię pas.
Już tak nie szarżuj z tym zmienianiem pasów, popiół mi spadł przez ciebie.
Uważaj mi na tapicerkę przecież.
Tak żeś zarzucił, że mi odpadł popiół, no.
Już jest pełno powypalanych tych
Ach, tam powypalany.
powypalałaś mi już tych.
Boż resztę ostre potrawy potem mówisz, plujesz, to ci wypala, no. Gdzie od mojego papierosa? Nażresz się tych sosów ostrych, że wiesz, strach czasem, że bąka puścisz, to ten. To wybuchnie, kołdra się zapali. Ja czasem mam taką obawę. Potem jak mówisz, to tutaj kłapiesz, spluniesz, spluniesz, spluniesz i wypala. Co po takie ostre, to co ty myślisz? To zawsze jednak ma jakieś skutki uboczne.
A to był kiedyś Bar Barbara, pamiętasz?
Nie, ale tam widziałam, jest bar PRL teraz, wiesz?
Bar Barbara. To nie tutaj chyba.
No tam na rogu za tym KFC.
Czekaj, tu zielony. Popatrz, na motorze jest zasuwa.
Patrz jak szaleniec, no, szaleniec. Doprawdy.
KFC, KFC. Widzisz, i teraz jest ten bar Setka, bar polski, Setka.
SK, tak? To radio jest SK.
Setka. Bar Polski Ludowej. Bar Polski Ludowej, Setka.
Bar ludowy?
Bar Polski Ludowej, Setka.
Aha.
Setka. Od wódki.
Zielony. O.
Od tego, co ze Zdzichem pijecie, tylko w większych ilościach niż jedna setka.
Nie pozwalaj sobie.
Jak te wieprze. Wyłączę już, bo boli mnie ręka, a w tych korkach też tak.
A mnie uszy bolą, jak już siedzimy.
No, mnie to w ogóle wszystko boli, na sam twój widok.
Różne